Księga Izajasza, rozdział 5. Chciałbym mojemu umiłowanemu zaśpiewać pieśń mego ukochanego o jego winnicy. Mój umiłowany miał winnicę na żyznym zboczu pagórka. Okopał ją, oczyścił z kamieni, zasadził winorośl szlachetną. Pośrodku zbudował strażniczą wieżę i nawet w niej tłocznie sporządził. I oczekiwał, że wyda mu dobre winogrona, lecz ona zrodziła cierpkie jagody. Teraz więc mieszkańcy Jeruzalem i wszyscy Judejczycy, rozsądźcie między mną a moją winnicą. Co jeszcze mógłbym uczynić dla mojej winnicy, czego nie uczyniłem? Dlaczego, gdy czekałem, by wydała dobre winogrona, ona zrodziła cierpkie jagody? Oto wam teraz oznajmię, co zamierzam uczynić mojej winnicy. Usunę jej ogrodzenie, aby stała się pastwą ognia. Mur jej rozwalę, aby ją stratowano. Uczynię z niej pustkowie. Nie będzie przycinana ani okopywana, zarosną ją ciernie i osty. Chmurom nakażę, aby nie zraszały jej deszczem. Otóż winnicą Pana zastępów jest dom Izraela, a mieszkańcy Judy szczepem, o który troszczy się z miłością. Oczekiwał on od nich prawości, a oto bezprawie, sprawiedliwości, a oto krzyk grozy. Biada tym, którzy zagarniają dom za domem i przełączają sobie pole do pola, aż nie będzie już wolnego miejsca. I sami będziecie mieszkać w kraju. W moich uszach brzmi wyrok Pana zastępów. O tak, wiele domów legnie w ruinach, są wielkie i wygodne, a będą bez mieszkańców. Bo 10 morgów winnicy da baryłkę wina, a 10 miar ziarna wyda tylko jedną. Biada tym, którzy od wczesnego rana biegają za trunkami i przesiadują do nocy upojeni winem. Lira, harfa, bębny, flet i wino, oto ich zabawy, a sprawy Pana nic ich nie obchodzą, ani dzieł rąk Jego nie widzą. Dlatego mój lud pójdzie w niewolę z powodu własnej głupoty, a ci, co byli jego chlubą, wyginą z głodu i ludność pomrze z pragnienia. Oto kraina umarłych rozszerzy swą gardziel, otworzy szeroko swą paszczę i wpadnie w nią mnóstwo ludu, jego przepych, jego zgiełk i wesele. Ugną się ludzie, ukorzy się człowiek, wyniośli doznają poniżenia. Pan zastępów przez swój sąd się wywyższy, święty Bóg sprawiedliwości objawi swoją świętość. Owce będą się pasły jak na swoich pastwiskach, a na opuszczonych polach bogaczy pożywią się obcy przechodnie. Biada tym, co trudzą się ciągnąc winę sznurami fałszu, a grzech jakby powrozami zaprzęgu. Tym, którzy mówią, niech Bóg się pospieszy i prędko dzieła dokona, abyśmy mogli je zobaczyć. Niech święty Izraela szybko wypełni swój zamysł, abyśmy mogli poznać jego dzieła.
Biada tym, którzy zło nazywają dobrem, a dobro złem, którzy ciemność mają za światłość, a światłość za ciemność, którzy gorycz uważają za słodycz, a słodycz za gorycz. Biada tym, którzy we własnych oczach uchodzą za mądrych i uważają siebie za rozsądnych. Biada tym, którzy mocni są w piciu wina i dzielni w sporządzaniu trunków, którzy przekupstwem uniewinnią złoczyńcę, a słusznych praw odmawiają sprawiedliwemu. Dlatego jak języki ognia pochłaniają słomę i jak w płomieniu ginie sucha trawa, tak ich korzenie staną się próchnem, a ich kwiat niby pył uleci, bo odrzucili naukę Pana zastępów, wzgardzili słowem świętego Izraela. Dlatego rozpalił się gniew Pana nad jego ludem, wzniósł swoją rękę i cios mu wymierzył, aż góry zadrżały, a trupy ich jak padlina zaścieliły ulice. Mimo to jego gniew nie ustaje i nadal wzniesiona jest jego ręka. On uczyni znak dla dalekiego narodu, przywoła go z krańców ziemi, a ten spiesznie przybędzie. Nie będzie w nim słabego ani zmęczonego, nikt się nie zdrzemnie ani nie zaśnie, nie odepnie pasa od swoich bioder, nie zerwie się rzemień u jego sandałów. Strzały jego wyostrzone i wszystkie łuki napięte, kopyta jego koni jak krzemień, koła jego rydwanów jak huragan, ryk jego jakby ryk lwicy, ryczy jak dorosłe lwy, a wśród pomruków porywa zdobycz, umyka, a nikt mu jej nie wyrwie. W tym dniu wrzawa przeciwko niemu się wzniesie, niby szum morza. Gdy spojrzeć na ziemię, oto straszna ciemność, światłość w ciemne chmury spowita. Kochani, trzeba przyznać, że niezwykłym pisarzem był Izajasz i też niezwykłe ma te porównania. No, był poetą takim naprawdę wysokiej, wysokiej klasy. To jest naprawdę świetny tekst. Kochani, szczególnie piękny oczywiście jest ten pierwsza część, ten pierwszy jakby akapit taki dłuższy, czyli ta część, gdzie jest mowa o tej winnicy, tak, która, no właśnie, miała być chlubą Pana, miała być jego owocami, a zawiodła. Zobaczcie, potem do tego się będzie Pan Jezus oczywiście odnosił, nie? Kiedy sam będzie mówił o winnicy, o robotnikach pracujących w winnicy i tak dalej. Zobaczcie, tu jest mowa o tym, że ona zostanie jakby, nie będzie wspierana. Kochani, to co robi Pan Bóg, kiedy grzeszymy, to nie to, że na nas się obraża. To nie to, że nie wiem, nie chce nas widzieć, że nie chce nam przebaczyć i tak dalej. Nie, tylko On nie wspiera naszych wysiłków rozwijających to zło, które robimy. I dlatego my się często czujemy opuszczeni przez Niego. Dlatego, że czynimy jakieś zło, czynimy coś, co nie podoba się Panu Bogu, czynimy coś, co dla nas również nie jest dobre. Czasem wiemy o tym, czasem się oczywiście oszukujemy, że jest inaczej. I Pan Bóg nam w tym nie pomaga. Uwaga, bo On nie będzie wspomagał, kiedy nie chcemy przynosić dobrego owocu. I to nie znaczy, że nas nie chce wspomagać, tylko nie wspomaga tych wysiłków, które prowadzą do czegoś złego. I dlatego te nasze winnice pustoszeją, dlatego się robią takie spustoszenia w naszym życiu. Kochani, Bóg nie wspiera złych wysiłków. Wspiera nas w tych złych wysiłkach, w sensie, że zawsze jest gotowy być z nami, dawać nam jakby odwrócenie ku dobru, ale zła nie może wspierać. Dlatego często czujemy się opuszczeni, bo my chcemy, żeby nam pomagał, no niestety w tym co złe.